Policjanci na co dzień mają do czynienia z różnego rodzaju brutalnymi i niebezpiecznymi przestępcami. Ale co dzieje się, gdy muszą aresztować własną rodzinę?
Dad! Dad! Dad!
What do you want me to do?
I want you to turn him loose.
I can't turn him loose, Bruce.
Who can?
Nobody can. He's been arrested for a warrant.
You can't do this! You can't!
W pierwszym materiale policjant wręcz porwał własną córkę po zlokalizowaniu jej lokalizacji i zatrzymaniu samochodu jej chłopaka.
Why are you pushing me?
Caitlin! Knock it off!
Oto oficer Kowak, policjant, który nie pochwalał związku swojej córki z 18-letnim Makajem Colemanem. Po namierzeniu lokalizacji laptopa córki zauważył przejeżdżający samochód jej chłopaka i postanowił go zatrzymać.
You can get out. You're going to jail. Get out. Have a seat in my car. We'll make shit up as we go.
Od razu widać, że nie jest to normalna interwencja policyjna. Oficer Kowak ma osobisty i emocjonalny związek z tą sprawą, a dodatkowo dokonał bezprawnego zatrzymania samochodu. Nawet jeśli miał poważny powód, aby zatrzymać chłopaka, powinien wezwać innego funkcjonariusza, aby zajął się zatrzymaniem. Ale zamiast tego bierze sprawy w swoje ręce.
Any guns, knives on you? What's that?
Obviously my wallet.
Go ahead and get smart before I can do something to you even more.
Otwierające się drzwi od strony pasażera oznaczają, że ktoś jeszcze znajduje się w pojeździe. I okazuje się, że jest to przyjaciółka jego córki. Ale policjant w dalszym ciągu nie zauważył córki znajdującej się w samochodzie chłopaka.
I tell you get out of the car? Did I tell you get out of the car?
4340, Levitt Road at Los Toros. Males advising a white female in a blue Jeep, threatened him with a gun.
I know my daughter's in your house?
My dad?
Yeah.
Policjant zatrzymał samochód tuż obok domu przyjaciółki, więc postanowił porozmawiać z jej matką, ponieważ lokalizacja laptopa jego córki znajdowała się w jej domu.
Why is their computer there?
Why would your daughter be in my house?
I don't know. You know, so if I check and you're lying to me, you're going to jail.
You could check, and I'm not lying to you.
She's getting a ticket because she wasn't wearing her seatbelt, so that's going to cost you $20.
And you know what? Get a warrant.
That's fine. I will.
Kobieta grzecznie zaprasza funkcjonariusza do przeszukania jej domu, mimo że nie ma takiego obowiązku prawnego. Natomiast policjant mówi jej, że jej córka nie miała zapiętych pasów i wypisze im mandat na $200, co powoduje, że kobieta cofa zgodę na przeszukanie swojego domu. Staje się jasne, że funkcjonariusz jest skłonny do nadużycia władzy, aby rozwiązać swoje osobiste problemy, więc kobieta postanawia zabrać głos w tej sprawie.
Oh, You're being disorderly.
See, you're making this personal. How am I being disorderly? Because I was wearing my seatbelt.
She wasn't wearing a seatbelt.
How am I being disorderly? You're making this personal. You want to ticket my daughter because you think your daughter is in my house. So whatever you go is going in your personal life, you shouldn't.
No, she wasn't wearing a seatbelt. It's on video.
I'm going to call 911.
Zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, matka dziewczyny przypomina oficerowi Kowakowi, że to, co robi, jest nieprofesjonalne i nielegalne. Policjant, aby zapobiec wezwaniu innego funkcjonariusza, postanawia pozwolić odejść córce kobiety bez mandatu, po czym odkrywa, że jego córka znajduje się w zatrzymanym pojeździe.
I didn't even see you. Get out of the car. Get in my car.
For what?
Go ahead. You guys are good. Ma'am, they could go with you.
Córka funkcjonariusza, Caitlin, przez cały czas ukrywała się w samochodzie chłopaka, przerażona tym, co jej ojciec może zrobić jej i jej przyjaciołom. Okazuje się, że jej strach nie był bezpodstawny, ponieważ chciał on porwać własną córkę.
Get in my car. Goodbye.
You can't. You can't take me. I am 18. You have to give me a reason. By law! Why are you pushing me? Why are you pushing me?
Get in my car.
Why are you doing this? Turn on your camera, guys! Turn it out!
Caitlin! Knock it off!
You don't want me! You can't do this! You can't!
She's going to the hospital because she said she was going to
No, I didn't!
Yes, she did.
Where is it? You have a text
Text message, anything?
Caitlin została zasadniczo porwana, a nie złamała ona żadnego prawa i jest prawnie dorosła, więc może przebywać z kim chce. Po zaistniałej sytuacji stwierdzono, że funkcjonariusz Kowak działał nielegalnie i nieodpowiedzialnie podczas całej interwencji, co poskutkowało zwolnieniem go z pracy za nieprofesjonalne zachowanie. W następnym materiale policjant musiał aresztować własną córkę za jazdę pod wpływem alkoholu.
Where's my dad?
Oh, your dad's right over here.
You stop with the shit in the car. You're arrested for DUI. Go.
28 grudnia 2022 roku świadek zdarzenia zaobserwował biały pojazd, który uderzył w sygnalizację świetlną, a następnie szybko odjechał z miejsca zdarzenia. A około 15 minut po wezwaniu policji funkcjonariusze zlokalizowali pojazd na stacji benzynowej po drugiej stronie ulicy.
Come back from Applebee's?
Yeah, I had a drink.
Okay. How old are you?
21. My dad is a sheriff's officer. He's strong me.
Listen, your bumper's in the road over there.
Okay, did you just hit that pole?
No, I promise you I did not.
21-letnia Teresa powiedziała, że jej tata jest funkcjonariuszem lokalnej policji, prawdopodobnie mając nadzieję, że pomoże jej on uniknąć konsekwencji swoich czynów.
You left Applebee's.
Yeah, I left Applebee's.
You cut through the plaza. You came out by Lowe's and Chick-fil-A.
Yeah. Yeah.
Did you hit the traffic pole that's right there?
No, I did not hit the traffic pole. This part was hanging off already because I already hit something.
Okay.
When I hit a deer in Pennsylvania because I go to school in...
Do you smoke recreationally?
No, I do not smoke marijuana.
No? What do
I do not smoke marijuana universally.
Dziewczyna twierdzi, że zderzak został uszkodzony już wcześniej w Pensylwanii, około 25 mil od miejsca zdarzenia, a inny identyczny samochód uderzył w sygnalizację świetlną.
I hit a... You told my dad he's a sheriff's officer.
That's great. You smashed the traffic light when you left the scene of an accident.
W ciągu zaledwie kilku minut Teresa przypomina o swoim ojcu ponad 5 razy, najwyraźniej licząc na to, że to właśnie on jej pomoże. Natomiast policjanci skupiają się na tym, co tak naprawdę się wydarzyło i zaczynają wyciągać od dziewczyny przynajmniej część prawdy.
you... And then did you drive away because you're scared because you had maybe had one drink and you think you're drunk? And you might get arrested, but you don't seem like you're drunk?
Yeah. Yes. Yes.
So you want to just tell the truth?
Yes, I'm telling you the truth.
So when after Applebee's, did you hit a traffic pole? You can't miss it. It lights up. It's red, green, and yellow.
Crash.
I hit a curb.
You hit a traffic signal.
No, I hit a curb.
Yeah, you went up the curb, you hit the traffic signal, the traffic signal fell down, and you left.
I was texting.
W tej krótkiej rozmowie Teresa przyznaje się, że w coś uderzyła, że jest nietrzeźwa oraz że pisała SMS-y prowadząc samochód. Więc teraz, gdy prawda wyszła na jaw, funkcjonariusze postanawiają porozmawiać z jej ojcem Johnem, ale okazuje się, że nie jest on w stanie pomóc córce.
Hey, John, how are you? So your daughter hit a traffic pole and where's the damage on the car?
Okay, the damage on the car there, I think, if I'm trying to remember off the top of my head, it was like the front right bumper.
John wyjaśnia, że Teresa uderzyła wcześniej w jelenia i że uszkodzenie było na przednim prawym zderzaku. Natomiast nie było ono tak poważne, jak uszkodzenie samochodu, które znajduje się obecnie.
Can I come out? Are you guys out there?
That's up to you. I'll see if she wants you to come out, if she wants, you to drive her home.
Yeah, that might be. Yeah, all right, I appreciate it. Let me come out there and I'll see you guys in just a couple minutes. Thank you.
Okay. All right. Sounds good.
Thanks, bye.
All right.
Wygląda na to, że Teresa nie otrzyma pomocy, na którą liczyła od swojego ojca, a zaledwie 5 minut później przybywa on na miejsce zdarzenia, aby porozmawiać z policjantami.
What's up?
So what she's saying, like, and where the damage was and everything, just doesn't really make too much sense. So tried to get some more information out of her, but so for the other one, was it just like the bumper wasn't hanging like that?
No doubt. Yeah, no, so what it was is basically this was intact.
Okay.
This piece was missing, but these scratches here, that's all from a deer that she tried to avoid.
Those were all from.
So who was the, who's the officer responsible?
So right now, this is going to be my call. My supervisor's coming out.
Okay.
He's going to be providing all the details, and then we'll make sure
Okay, gotcha. Okay, who's your supervisor?
Policjanci spodziewali się, że John będzie usprawiedliwiał swoją córkę. Natomiast szybko zdali sobie sprawę, że wszystko, co próbuje zrobić, to chce zebrać informacje na temat incydentu, aby sam mógł dokonać uczciwej oceny.
I just want to show you this so you can see it. I don't know what time you initiated the stop. Blah, blah, blah. You home 10:39. What do you think time do you think that initial call came? Because she probably hit it and was like, Dad, what do I do?
Probably, I would say somewhere between 10:45 and 11.
That's about right.
When we were talking to her, she wasn't telling us the truth at all, first off.
She was what?
Wasn't telling us the truth at all.
I mean, lying to, she knows better. I'm a cop. She knows not to do that.
Yeah, of course.
Well, maybe she didn't even, do you think she, I'm not saying she didn't lie.
Yeah, right.
Okay. I want to be very clear about that. But she might not even look at the car to see if there's any difference.
Yeah.
Dad!
So you got
Dad! Dad!
Hold on, we'll let you go.
Where's my dad?
Oh, your dad's right over here.
Can I see him?
Okay. Sir? So we have your cell phone. Do you need anything else from inside the car?
Anything else in there? No. All right. Got it. You do stop with this shit. Get in the car. You're arrested for DUI.
All right, Teresa.
Go.
Have a seat.
Po tym, jak ojciec zmusił ją do wejścia do radiowozu, Teresa została przewieziona na komisariat, gdzie zbadano poziom alkoholu w jej krwi, który wykazał 0,17 promila, czyli ponad dwukrotność dopuszczalnego limitu. Obecnie Teresa nadal oczekuje na karę, ale otrzymała wezwanie sądowe za jazdę pod wpływem alkoholu, lekkomyślną jazdę i niezgłoszenie wypadku samochodowego. W następnym materiale ojciec podejrzanego, Bruce Adams, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, gdy jego syn został aresztowany, nadużywając przy tym swojej władzy jako komisarz hrabstwa.
Tell me who I call to find out why he's in jail. You want me to sue the son of a county
Kenneth Adams został zatrzymany za przejechanie znaku stopu, ale okazało się, że chłopak miał znacznie większe kłopoty, niż mu się wydawało.
How's it going?
Good. What did I do wrong?
Good. So the reason I stopped you is you didn't come to a complete stop at the stop sign.
I did.
And then you didn't have your turn signal on.
I sure did.
Okay.
I know for a fact I had my turn signal on.
Okay.
That's why I was surprised you were pulling me over, but whatever.
Następnie funkcjonariusz zabrał jego prawo jazdy i sprawdził je w systemie, gdzie odkrył, że Kenneth ma nakaz aresztowania za włamanie i kradzież pojazdu. Następnie chłopak zaczął się bronić i odmówił opuszczenia samochodu.
All right, can I get you to step out of the vehicle with me?
What are you doing? No, what's going on? Seriously, what's going on?
You have a warrant for your arrest.
How do I have a warrant?
I don't know how you have a warrant, but it's on our system right now. You have an active warrant out of 7th District Court here in San Juan.
I've gone to, no, that's incorrect. Because I've gone to Well, you need to
Well, it's on our system right now. And I'm not going to argue with you about it. You're going to go to jail tonight on that warrant, okay?
No, I'm not.
Mr. Adams, you do have an active warrant for your arrest.
And who issued the warrant, though?
The courts have it issued.
For what, though? Because I've gone to court for everything. There should not be an active warrant for me anywhere, dude.
Kenneth twierdzi, że był już w sądzie za swoje poprzednie przestępstwa, ale w dalszym ciągu posiadał on nakaz aresztowania za mniejsze wykroczenia.
Issued October 13th.
For what?
This year. Is when the warrant was issued.
For what?
It has some felony charges, burglary charges.
Dude, I've been to court for that. No, I've been to court for that.
All right, listen to this officer.
Look that way real quick so I can see that on.
Well, if I've been to court, then why am I getting arrested?
I don't know. I don't know what all the court's purposes are for filing the warrant. All I know is there is a warrant, okay? So that's going to be up to you and the courts to be able to figure that out, all right? You want to know the charges?
Yeah, I do.
So it has 2 burglary charges listed, a theft charge, criminal mischief.
That's all my old case.
3 charges of burglary of a vehicle, and criminal trespass.
Yeah, why is that floating up now?
Kenneth został zabrany na posterunek, ale wtedy pojawił się jego ojciec, Bruce Adams, który okazał się być komisarzem hrabstwa dla lokalnego obszaru, co było bardzo wygodne dla Kennetha. Natychmiast po przybyciu na miejsce Bruce zażądał informacji, co się dzieje, i szybko zaczął wykazywać oznaki korupcji.
Where's Kenneth?
He's in jail. They took him.
You already took him to jail?
They took him to jail, and I stayed here with the car.
Why?
For a warrant.
Who do I call to find out?
To find out the warrant?
You're a police officer. Tell me who I call to find out why he's in jail.
I got to be careful with this stuff, Bruce. You understand that. Okay. That's the warrant. Okay, so it says warrant status active, offense, burglary, burglary, theft, criminal mischief, burglary of a vehicle, burglary of a vehicle, burglary of a vehicle.
He's already been to court over that.
You saw the warrant right there. I showed you a warrant that I'm not supposed to show you.
He's been charged with that, and he has a plea in abeyance on all of it.
What do you want me to do?
I want you to turn him loose.
I can't turn him loose, Bruce.
Who can?
Nobody can. He's been arrested for a warrant. The courts can.
And the warrant's false.
Huh? The warrant's not false.
The warrant's false.
The warrant's right there.
You want me to sue the son of a county sheriff because he arrested my kid on a false warrant?
<laughs> The warrant's right there.
Bruce najwyraźniej nadużywał swojej pozycji i próbował wpłynąć na funkcjonariusza, aby ratować syna. Kenneth został zwolniony z więzienia, a nakaz aresztowania został wycofany. W sprawie nadużyć, jakich dopuszczał się Bruce, nie podjęto żadnych działań. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, koniecznie sprawdź poprzednie materiały na kanale.